Siemaneczko, jestem nadinwins, mam ogromne, ogromne ogłoszenie. Jutro, czyli w niedzielę 27 marca o godzinie 18:00 odbędzie się taki właśnie Speedrun Challenge. Speedrun, czyli zadanie polega na tym, aby przejść grę jak najszybciej. U nas na poziomie normal, na Players 1 i będziemy speedrunować się czarodziejkami. A będzie to przedstawione w taki sposób, że po lewej będzie mój ekran i tutaj to, co oglądacie, to jest właśnie poprzedni speedrun, który odbył się 2 miesiące temu. <clears throat> Po lewej będzie mój ekran, <coughs> tu będzie mój timer z poszczególnymi śmierciami bossów. <clears throat> Po prawej ekran mojego przeciwnika, również z jego timerem i jego grą. No i myślę, że będą fajne, bardzo fajne emocje, wyrównana walka, także słuchajcie, gdzie się odbędzie speedrun? Twitch TV Nadin Wins. Twitch TV/NadinWins. Streamuję głównie na Twitchu, tam mnie głównie znajdziesz, więc link do tego streamu zostawiam w opisie. Zapraszam, zachęcam do zostawienia followa już teraz, żebyś wiedział, kiedy zacznie się stream jutro. Jutro około 17 startujemy, robimy luźną pogadankę, a o 18 jedziemy. No i oczywiście, co jest najważniejsze, będzie to komentowane na żywo. Dwóch komentatorów będzie właśnie na żywo relacjonowało nasze taktyki, nasze szanse, nie wiem, nasze błędy, nasze dobre zagrywki i tak dalej. No i będą odpowiadali na pytania czatu, a dlaczego on to zrobił, a dlaczego tak, a na przykład gratulacje tu, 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 no nie? Także zapraszam do udziału, takich eventów nie brakuje u mnie, także ogólnie zapraszam do śledzenia moich streamów, tam siedzę właśnie na tym Twitchu, tam siedzę właśnie 4 do 6 dni w tygodniu, po 8 godzinek zawsze i zazwyczaj startujemy o 17, także zapraszam. Będzie to fajne, fajne wydarzenie. Speedrun będzie trwał maksymalnie do godziny 21, ale nie sądzę, żeby tak było. Mamy taką po prostu zasadę, że jeżeli do 3 godzin nikt ze speedrunnerów nie zabije bala na normalu, no to speedrun kończy się remisem, ale jeszcze nigdy tak nie było, zawsze kończy się wcześniej. Zobaczymy, może jakiś rekordzik pójdzie, także czekam tam na Was. Pamiętajcie, niedziela, czyli jutro, godzina 18:00, widzimy się. I co? Miłego wieczorku. Bam!